Czy masz czas na wiarę? Czy zmagasz się z trudnościami w swoim życiu? Poszukujesz nadziei? Zamknij swoje oczy, odpręż się, poświęć minutę i skup się na Słowie Bożym. Zaczynamy. Teraz więc, gdy dzięki wierze zostaliśmy uniewinnieni przez Boga, żyjemy z Nim w pokoju. Stało się to możliwe dzięki naszemu Panu, Jezusowi Chrystusowi. Tylko dzięki Niemu przez wiarę dostąpiliśmy Bożej łaski. Ona postawiła nas na nogi i daje radość z oczekiwania na Bożą chwałę. Ale to nie wszystko. Jesteśmy również dumni ze spotykających nas trudności. Wiemy bowiem, że uczą nas one wytrwałości, która owocuje wypróbowanym charakterem. On z kolei utrwala naszą nadzieję, a nadzieja ta jest niezawodna, bo opiera się na miłości samego Boga, którą Duch Święty, zesłany nam przez Boga, wlał w nasze serca.